Podłopatkowy. Dobra, jeszcze raz.
Podłopatkowy.
Jakie mięsień nerwy? Tych, co nas interesują?
Proszę bardzo, pań... E, dobra, to jest
To jest pachowy.
Co?
To jest
podłopatkowy.
Czekaj.
Pa.
podłopatkowy nerw.
Tu jest nad.
Czekajcie, spokojnie. O, dobra, no to po kolei. Podłopatkowy, zacznijmy od niego i jedziemy dalej.
Podłopatkowy.
Nadłopatkowy.
No, to jest nic, ale...
E, promieniowy.
Promieniowy.
Eee, zmyłka.
Haha, <laughs> prawie was wzięłam.
Nad, y, nerw podłopatkowy,
Nerw promieniowy.
Dobra, pachowy.
pod obojczykowy, nadobojczykowy.
To jest to.
E, mięśniowo-skórny.
Nadobojczykowy, tak,
Tu
Nie wiem,
nerwiak
jest,
który
ramienno,
tu jest, tu jest.
to jest to.
To już go miałam.
Tak. To jest e,
ramienno-głowowy? Nie, obojczykowo-ramienny
Pośrodkowe. A
pośrodkowy i
czy obojczykowo-głowowy?
to jest łokciowy.
I
Obojczykowo-ramienny u
tak, łokciowy.
łokciowy, bo tu się na ramieniu, na łokciu zawija.
Nerw nadobojczykowy.
A
Potem można go pulsować.
Tam był dopisek,
Tak.
I ten
że u konia
A
promieniowy.
tam właśnie ten nerw.
Mięśniowo-skórny tu o.
tak,
I jeszcze
Ten to są
mięśniowo-skórny.
Próbowałem dalej.
gałęzie jego szyja.
trzy. Tu o
Jakiś
A to jest
jeszcze.
jak mogę sprzedać, jak tego newsa.
korako y, brachialis ta gałązka,
To jest gałązka
Może dostanę,
nie?
idąca tak tam.
dostanę trójkę.
A ten promieniowy się chowa i
To jest promieniowy. Tak.
Między głowę trójgłowego.
wychodzi z drugiej strony na promieniowy
Dobrze, tak trzeba ten.
Powierzchni głęboki.
głęboki i promieniowy powierzchowny.
Powierzchowny. Dobrze, teraz dalej.
Gdzie ty masz kremaster?
Wracamy.
Właśnie, bo e, już mówi Paulina. Ja tak, kremaster to jest dźwigacz
Wracamy. Dobra, i teraz tak. Y,
Jądra.
Jądra.
Tak, i powieszając ją.
tu jest między, między tym e, mięśniowo-skórnym a pośrodkowym jest właśnie ta pętelka łokciowa. O, tu jest, elegancko.
Tu jest.
Teraz tak, tu jest tętnica nasza, y, jaka?
Może ten, coś tam im podnosi innego.
Pachowa?
No pachowa jest na pewno to.
A nie, dobra. Do, pachowa.
A to już jest chyba y, ramienna, nie?
A na ramienna.
Która jest tutaj, oddaje tą gałązkę y, łokciową, którą pokażę.
Jo.
O, tu jest ona. O, to jest to.
To?
Tak mi się... Nie, czekaj, to musi odchodzić od tętnicy.
Nie, to nie to. Poczekaj, nie widzę.
Cholera.
Schowana.
Nie ma jej.
Nie ma, nie ma.
Generalnie tam wchodząca jest jakaś łokciowa, nie?
Fajny telefon.
O Boże, kość.
Czekaj, a to nie jest to?
No właśnie, to o.
To chyba to, o tu, nie? Gdzieś.
Bo tutaj o takich rzeczach.
Nie wiem.
T trzy?
O, tu jest, mam ją.
T trzy.
To to?
Nie, aż tak dobrze nie ma.
To to. Nie?
Który?
To jest od tętnicy?
Ten o?
No to wychodzi.
Ten.
Tak.
A to co ja tu robię?
To. O to, widać wszystko, jak na dłoni, tak?
Nie wiem.
Tętnica łokciowa.
Wiesz co, pół godziny
Dobra, dalej ona przechodzi nie wiem w co, ale pamiętam, że...
To trochę może jest... Jeszcze mam trochę czasu, nie?
Czekajcie, czekajcie. Tutaj są te, tutaj mamy, o, to są gałązki mięśniowe. Pierwsza gałązka mięśniowa, druga gałązka mięśniowa.
Mhm.
I to jest gałąz, to jest interosea, nie? To jest ta międzykostna. I to jest co? Tam głębiej ona wchodzi w co dalej? Pamiętacie? W, w
Do Gdzie?
Nie pamiętam.
Cholera, nie pamiętam.
Ja też lepiej.
Ty lepisz kluski.
No ja lepiej kluski.
Dobra, a czy jeżeli ja wyciągnę prezentację, to yy, będzie ktoś w stanie czytać z tej prezentacji?
Jakieś
Ja wyciągnę ten schemat.
No why not?
A ty masz ten schemat też.
Ale i jaki?
Narysowany. No te tętnic, to byśmy sobie tętnicę obejrzeli.
A, to ja nie jestem w stanie.
No dobra, ale tylko mi mów, a ja będę pokazywać. Tylko bo ja nie wiem, jak się nazywa. Na przykład tak, to jest interosea.
Mm.
To.
Mhm, łokciowa.
A to.
Mhm. No to jest też interosea. I to jest, oddaje gałąź łokciową, międzykostną łokciową.
A to jest
A ta idzie tam w głąb i jeszcze dwa ramiona oddaje.
interosea tam na tym, tym.
Znaczy się dzieli się na dwa ramiona.
A what is this? A to jest ta interosea, która biegnie w tym... Yy,
Nie sądzę.
to jest ta, jakaś tam...
E, Radiomediana?
To jest łokciowa dłoniowa? Jest taka, która biegnie w mięśniu. Kojarzycie? Na schemacie zaznaczone jest takimi kropkami.
Tak, wiem, że jest zaznaczona kropkami.
A to nie biegnie w mięśniu, tylko biegnie w kości.
Co tu jest w środku?
Interosea, jak sama nazwa wskazuje.
No ale to jest interosea, przestrzeń międzykostna.
Między interosea to jest międzykostna przestrzeń.
No w przestrzeni, no tak.
No w przestrzeni, a tam jest mięsień przecież.
No.
Tam jest mięsień tego.
Tam są mięśnie, to jest zabudowane
A.
Na przykład tym y, pronator quadratus tam chyba jest,
mięśniami.
Ty to
nie?
Nie wiem.
nagrywasz, przecież my pierdolimy głupoty.
I to jak się nazywa? Ta tętnica.
Albo nie.
Nie pamiętam.
No to jest e, gałąź dłoniowa tętnicy międzykostnej.
Wsadzało rękę i się tam macało i się musiało odgadnąć.
Podramienia.
To na filmie.
Nie.
I na przykład takie...
Oko na awatara.
Pamiętam też, że gałąź dłoniowa, ale nie pamiętam jakiej tętnicy. No whatever. W każdym razie wiemy, że to jest tu.
Pewnie nie wiecie nawet, co to jest w przedszkole do ogóle. A ja zawsze aparat.
Tutaj teraz tak. Tutaj też jest jakaś gałązka.
Ale oni w awatarze w końcu złączyli się tymi ogonami, nie?
Co?
Daleko jeszcze?
Oglądaliście awatara?
No, złączyli się.
Złączyli się, nie? Ale to, to był taki no,
Cholera.
W sensie na sucie.
No dobra.
Tu jest ta, tu jest gdzieś pewnie ta mediana, nie? Arteria.
Cubitus mediana?
Nie, arteria mediana.
Nie, arteria mediana, okej. Wiesz co, nie uczyłam się tętnic.
Wiedziałem, że wtedy nie skończy się nagrywanie.
Ja się uczyłam, ale już nic nie pamiętam, już nic nie wiem. To jest co? Proszę.
Żyła.
Nie wiem, tego nie było.
Wenę.
Taka duża wena i nie wiem, co to jest.
Pewnie jakaś ramienna.
No weź!
Nie, nie rób.
Taki żul.
Kurwia mnie to.
Bo zaraz, bo zostaniemy opierci.
Poczekaj, o tu jeszcze to było.
To jest żyła mm, wstępująca jakaś.
Um,
Nie.
skalpela?
One zabezpieczają przed pobrudzeniem się.
Zimno to jest.
Zobacz, Magda.
To jest, to była tam arteria
Słodkie,
Co ty dzisiaj? Ja tylko
axillobrachialis. Ona przechodziła
Tak, ona wchodzi tam.
Ja kiedyś pamiętam, że jak siedziałam sobie dziurę plastykową, mówię, a
tam dalej i tu oddawała
Omo, omo,
dobra, i zrobiłam sobie
o, omo, om,
omobrachialis?
No?
dłużej.
chyba tak.
Zawsze coś, jeszcze siedziałem w domu.
A ona tutaj, y,
A to jest ta cefalika chyba.
Na każdy
Mówisz, że miałeś sześć, to
nie wiem.
Stracony rok.
To jest, y,
Bo z Bufik skojarzy Magda.
No ale przynajmniej masz podpisaną
jak się nazywało?
Cefalika, która jest cefalika
informatykę, nie musisz
Nie, bo śmiejesz i od razu chcesz, nie wiem,
właściwa i cefalika axillaris, nie? I one się łączą chyba dalej właśnie w tą cefalikę, która
No ja oglądałem.
Ja się śmieję, bo to było zabawne.
oddaje axillobrachialis,
Nie było zabawne, bo to
Ja przecież tylko prezentację siedziałem.
omobrachialis chyba.
No i o to właśnie chodzi.
I ten, i one
No i?
No.
wszystkie wchodzą do y, vena jugularis
Nie, nie możesz tak przy dzieciach i w ogóle.
No.
externa.
Kto to mówi?
Ale to jak się nazywało?
Właśnie nie pamiętam.
Nie bądź bezczelna i nie pyskuj.
W cholerę nie pamiętam. Axillobrachialis, a to kur...
Oj, przepra przepraszam, nie chciałem.
Może to jest brachiocefalika?
Weź, nie krzycz tak.
A to nie jest ta odgłowowa ramienia?
Cieszę się, że nie przerwałem skóry. No. Zaraz się na łaskę moją.
To moje?
O, już nie wiem.
Czy tobie, czy tobie się nudzi?
A.
Axillobrachialis, to jest najważniejsze. Potem
Czy tobie się
A
można sobie znaleźć
nudzi? Ja nie mam takiego
skarpeta się używają do
odgałęzienia.
roboty.
przecinania sobie skóry.
Co było tym i co, co to jest to.
Czy wy to się nudzi? Ja nie wiem. No właśnie.
Nie, poczekaj, co, co szło z tymi dalszymi, bo tutaj się dołączają
Tak się zastanowię.
Próbowałem.
te...
To jest ręka.
Kurwa, nie wiem.
No bo ja pamiętam, że to była ta cefalika accessorium i cefalika jedyna
No.
No to to by była po prostu żyła odpromieniowa.
słuszna. Cefalika, no.
I ona by oddawała tu axillobrachialis.
A to ja byś wielokrotnego użyciu, tak jak u pana profesora.
Kurwa, co?
Nie kurwa. Bez łaciny, proszę.
Tylko jada.
Jak bez łaciny?
No kiedyś na przekleństwa mówiłeś, że to łacina.
No ja wiem, wiem. Ale łacina obowiązuje na anatomii.
Ja to zawsze tak mam. Ja się tak cieszę.
Aha.
Nie mogę patrzeć na to.
Dobra.
Kto jest za ręce w górę?
Dobra, teraz, teraz pojedźmy jeszcze wszystkie mięśnie.
O Jezusie.
Nie, to było fajne, jak Jerzy wyskakiwał.
Nie masz już dość?
Nie, bo ja chcę to powtórzyć.
Dwa razy wyskoczył.
Powiedzcie mięśnie.
Once again. Tutaj są dotyczące palców.
To jest serce. Y, tu mamy...
Tu są, po tej stronie są zginacze i
Zginacze.
Robisz, jaka ty jesteś...
pronatory. To jest e, mięsień e, zginacz e,
Tu wychodzi aorta.
Palców powierzchowny.
palców powierzchowny. E,
Gdzie ona poszła?
Zginacz
nie,
Patrz, tu
nadgarstka.
poczekaj, on był...
wyszła aorta.
Tu miał dwie głowy, tak.
Tu masz lewy przed... Lewy przed...
Weź mi daj
To i
Gdzie jest ta druga głowa?
spokój.
to
Nie ma jej.
i to.
I wykonaj sobie teraz operację.
A to nie... Tak, to są te dwie.
Ja?
Tak, to są te dwie.
Ale musisz mieć kogoś, kto ciebie bardzo dobrze
Zginacz y, nadgarstka łokciowy.
Tak, jego głowy.
Mhm.
wywitał, bo właśnie wystarczy
Głowa ramienna i głowa łokciowa.
Łokciowy.
Tu jest y, ten zginacz nadgarstka promień.
jak ona się to się zacznie.
Nie, to przepraszam, kłamię, to jest y, głęboki zginacz. Nie.
Ludzi
Kurwa, gdzie jest głęboki? Głęboki. Głęboki jest tu, prawda? Nie.
Nie no.
Tak, a to jest y, zginacz y, nadgarstka promieniowy. Dwie głowy on ma? Nie, jedną. To jest promieniowy. A w takim razie to tam głębiej. Nie to, nie całe.
A to nie było przypadkiem to całe.
Nie. Uh-uh. To. To jest.
Okej.
To jest głowa ramienna zginacza palcowego głębokiego.
Mhm.
Teraz tak.
E, tutaj była
Kurde.
Ja już cię nie lubię.
A to nie jest właśnie ta głowa promieniowa? To jest...
i łokciowa, jak już była z tej strony.
Boże, głowa łokciowa tego, głowa łokciowa zginacza palców głębokiego.
Głowa łokciowa. Głębokiego. A promieniowa?
This one.
To jest jakaś żyła. Tętnica. A nie, a poczekaj, a... Nie, to jest do tego.
No on właśnie złapał to z tętny i z żyłką. To to jest. Gdzieś tu.
A nie, poczekaj, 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 poczekaj.
Tak, oto. Mhm.
To, oto, to jest głowa e, promieniowa zginacza głębokiego.
Głowa promieniowa. Zginacza palców y, głębokiego, no. Tu jest y, pronator y, teres.
Mhm. I tam był w środku, tak? To tu?
Y, nie, y, nie, nie, nie i coś tam nie.
Pronator kwadrat. Gdzie był pronator kwadratu?
Supinator, y, pronator quadratus, pronator, pronator quadratus jest gdzieś tutaj w interossea
I ty to nagrywasz? A ja mówię, nie, nie, nie.
Okej.
antebrachii. Y, to jest potem, to jest już z drugiej strony, le. Bo to jest tak, to dotyczy palców, to dotyczy yy, nadgarstka.
Mm, Nadgarstka.
Czyli tu są z kolei prostowniki. Nie, to jest prostownik, nie, kurwa. Prostownik yy, nadgarstka łokciowy i tutaj gdzieś był jakiś taki bocznie przebiegający dziwny mięsień, który nazywaliśmy jakoś na przykład odwodzicielem palców wspólnym, czy coś takiego.
Nadgarstka łokciowy. A to może to?
A to jest to.
E, nie, to jest odwodziciel.
Palca długiego i drugi własny. Mhm. Tak, palca y, pierwszego długi
E, to w środku
Ja wiem, ja
i ten.
był e, też jakiś palca pierwszego.
zrobię tutaj taką lalkę. O, o.
Yy, no to jest ten przy, odwodziciel palca pierwszego, a to jest y, odwodziciel palca pierwszego długi i drugiego y, własny.
A nie prostownik?
Biała flaga.
Bo odwodziciel palca pierwszego, jeden
A.
O, nawet ona jest smutna.
mięsień palca pierwszego to odwodziciel, a drugi to prostownik.
Dobra, no to dobrze, to jest prosto, to przepraszam.
To byłby prostownik.
To ten najkrót, taki krótki mięsień o długiej nazwie.
Zobaczcie. Taki jest płacz.
A to jest ten odwodziciel palca pierwszego, który przebiegają mu włókna tak po skosie.
Biedosła nawet. Ale i na, jaki ładny koniuszek.
I teraz tak, tu jeszcze był taki mięsień, szukaliśmy.
Pięknie.
O ten, to jest ten supinator breve,
Dwie dziury.
Supinator. Mhm.
a to jest supinator long, longa.
Prawdopodobnie.
No i teraz tak, prostownik w takim razie to jest prostownik palc nadgarstka łokciowy, prostownik nadgarstka promieniowy, prostownik nadgarstka palców boczny i prostownik palców wspólny.
Nadgarstka y, łokciowy. Promieniowy. Palca. Mhm.
That's all. I tutaj pod spodem jest ten właśnie y, supinator y, long, breve i longa.
I tutaj jest gdzieś tu ten mięsień e, ramienny, mięsień łokciowy, ramienny, no jo.
Tu jest ramienny, łokciowy, tutaj taki o.
E,
No to ta głowa, mm, to jest głowa dodatkowa tricepsa, głowa boczna, długa, mięsień naramienny, część y, barkowa, łopatkowa.
dodat, e, boczna, długa e, i łopatkowa.
A co to, Dorota?
<laughs> Zębaty brzuszny.
A, zębaty brzuszny. <laughs> Dobra, to jest biceps. I znowu dalej triceps.
Głowa pośrod...
Przyśrodkowa.
przyśrodkowa tricepsa i głowa długa tricepsa.
Patrz, to jest taki wow.
No.
E, tu jest e, teres major.
A teres minor, y,
Teraz.
Bo on nie lubi...
widzieliśmy go gdzieś, teres minor.
Michalina, sfotografuj już ducha.
Bo on nie lubi
Tu.
Tutaj jest o,
leżeć.
Zobacz, on jest
Jest
teres minor,
prawdziwym duchem.
O.
smutny, jak leży.
y, ten.
Nie widać go.
Ej, Michalina!
Ale duch!
Tutaj.
Teres minor, to jest teres minor.
Ale duch, ważniejszy.
Teres minor. A to są y, nerwy należące.
O, bo to o, tu, on ma takie wyłupiaste oczy.
Co tu wchodziło?
Pokaż ten teraz.
A teraz się obudziło.
<laughs> Obudziła się, teres minor.
I teres minor, teres major i tak dalej są unerwiane przez pachowy, nie?
Tak.
Bo to są zginacze stawu barkowego.
I tu jeszcze były jakieś e, e,
No to subscapula, e, suprascapula, e, tak, nadłopat, nad supra, boże, supraspinatus, nadgrzebieniowy, podłopatkowy, no znowu obły większy, żeby coś mówić, nie?
nadgrzebieniowy. <laughs> Nie, chyba, chyba to wszystko już.
E, latissimus dorsi, e, tutaj proszę bardzo, e, ten, tutaj kawałek e, trapeziusa, rhomboideusa, przepraszam.
Serio? E, e, nie, o kawałku rhomboideusa to mówi chyba jak tutaj coś
No tak było powiedziane.
To jest tak, to jest kawałek
mówił.
Tak, to jest rhomboideus.
romboideusa, a tamto, co pokazywałaś, to
E?
Tak de facto.
był kawałek trapeziusa.
E? <laughs> Już znowu mylisz
Co to za żyła?
Cholera.
Co, co to za żyła tutaj ta?
trapezius.
Ta.
Boże, Paweł! Nawet nie będę tego komentować.
Paweł.
Rozwalicie zaraz tego psa.
Poczekaj, to był
To jest nerw, e, ten promieniowy, tak.
e, radialis.
Od nowa jedziemy?
A to był axillaris.
Axillaris. Nie, nie, pozdrawiamy. Dobra, to chyba wszystko.
To wszystko.
Dobra, to kończę.